Obierki z ziemniaków włóż do woreczka i powieś na kaloryfer. Kiedy obierzesz ziemniaki, obierki traktujesz jak odpad. Ale to błąd. Są zbyt cenne, by wyrzucać je do śmieci. Zbierz je do naczynia. W wolnej chwili przełóż do przewiewnego woreczka. Możesz użyć starej siatki do prania, przywiąż do niej tasiemkę. Taki woreczek powieś na kaloryferze. W tym miejscu obierki będą się suszyć. W obierkach ziemniaków jest sporo potasu, żelaza, magnezu i wapnia. Co parę dni rusz taki woreczek, aby obierki równo wysychały. Kiedy wyschną, przekładam je do słoika. Użyję je w odpowiednim momencie. Pamiętaj, że oprócz minerałów obierki zawierają również witaminy z grupy B, witaminę A oraz E. Kiedy potrzebuję je użyć, zalewam je wrzątkiem w proporcji 1 do 10. Na 100 gram obierek użyj 1 litr wrzątku. Kiedy woda ostygnie, przecedź obierki przez sitko. Taką wodą z obierek podlewam wiosną przede wszystkim maliny. Zawiązują więcej kwiatów i obficiej owocują, ale nawóz z obierek ziemniaków nadaje się też pod truskawki, porzeczki i agrest. Zasila rośliny bez szkodliwej chemii, nic nie kosztuje. Już zimą przygotowuję obierki, żeby wiosną móc zrobić tyle nawozu, ile będzie potrzeba. Zrobisz z niego najlepszy nawóz dla storczyków. Suszony kawałek pokrusz i zalej gorącą wodą. Taką herbatą podlewaj kwiaty regularnie raz w miesiącu. Postawi na nogi każdego storczyka. Pąków i kwiatów przybędzie jak nigdy. Nie poznasz swoich storczyków. Ich kwiaty będą jeszcze piękniejsze. Wszystko dzięki suszonym skórkom banana. Po zjedzeniu bananów nie wyrzucaj ich skórek do śmieci. Wystarczy położyć i wysuszyć je na kaloryferze. Możesz też wykorzystać do tego rozgrzany piekarnik po przygotowywaniu ciasta lub kolacji. Ten owoc sprawi, że twoje storczyki będą okazem zdrowia. Ich korzenie będą odżywione, a liście pięknie zielone. Ten nawóz to najprostszy sposób na nawożenie storczyków. Jest istotnym źródłem niezbędnych minerałów takich jak potas, fosfor i wapń. Uratuje każdego storczyka. Wystarczy suszone skórki banana podzielić na mniejsze kawałki. Porcję suszonych skórek z banana zalej gorącą wodą. Zamknij naczynie. Po zaparzeniu ostudź napar. Taką bananową herbatą podlewaj storczyki. To naturalny lek, który storczyki uwielbiają. Jest pełen mikroelementów, które storczyki potrzebują. Będą pięknie kwitły cały rok. To jest sekretny składnik dla ogrodników. Dodają go do monstery, dzięki niemu roślina rośnie jak szalona. To złoto dla roślin, które kosztuje 0 złotych. Monstera nie jest wymagającą rośliną. Nie zawsze jednak rośnie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Możesz łatwo ją wspomóc. Odwdzięczy się niezwykle pięknymi liśćmi. Mało kto jednak wie, że cały sekret jej niezwykłości może tkwić w prostym nawozie.
Wystarczą skórki z popularnych owoców. Po ususzeniu są idealne do nawożenia monstery. Zawierają potas, fosfor, wapń i siarkę. Wspaniale wzmacnia rośliny, również monsterę. Weź suszone skórki z bananów. Możesz je wysuszyć na kaloryferze czy w piekarniku, kiedy jest jeszcze gorący po przygotowywaniu obiadu lub ciasta. Włóż je do młynka na kawę i zmiel. Powinien powstać z nich drobny pył. Zbierz wierzchnią warstwę ziemi z doniczki. Wsyp w jej miejsce nawóz ze skórek bananów. Rozsyp dokładnie wokół całej rośliny. Następnie przykryj nawóz wybraną wcześniej ziemią i podlej. To wszystko. Monstera będzie pobierać z nawozu wszystkie potrzebne jej składniki. Dzięki nim będzie jeszcze piękniejsza. Liście będą duże i zaczną pojawiać się na nich charakterystyczne dziurki. A ty masz monsterę? Podoba ci się ta roślina?
Grudnik kwitnie po niej jak szalony. Wystarczy rozpuścić w wodzie i podlać kwiat. Słabe sadzonki i te, które chorują, ratuje zawsze w ten sposób. Wystarczy poszukać w domowej apteczce jeden produkt. Już jedna tabletka sprawi, że grudnik zacznie rosnąć i kwitnąć. Kiedy roślina jest osłabiona, atakują ją jakieś patogeny. Wtedy sama się broni, wytwarzając salicylany. Aspiryna zawiera kwas acetylosalicylowy, który jest podobny do substancji wytwarzanej przez grudnik. Wystarczy regularnie wspomagać kaktus Bożego Narodzenia właśnie aspiryną, aby zwiększyć jego odporność. Rozpuść jedną tabletkę aspiryny w litrze przegotowanej wody i podlej taką wodą grudnika. Używaj niewielkiej ilości roztworu raz na 2-3 tygodnie. Możesz też taką miksturą spryskiwać liście kaktusa. Grudnik przestanie zrzucać pąki i kwiaty, jeśli wykorzystasz inny produkt z domowej apteczki. Działa antybakteryjnie, a dodany do ziemi w doniczce pomaga utrzymać odpowiednie mikrośrodowisko w glebie. Korzenie są lepiej dotlenione, mogą swobodniej oddychać i prawidłowo pobierać substancje odżywcze. Węgiel możesz podawać kaktusowi na dwa sposoby. Rozpuść kapsułkę węgla w wodzie i podlej taką wodą grudnika. Możesz też rozkruszyć tabletkę węgla i wysypać ją na powierzchni ziemi w doniczce. Jeżeli grudnik jest większy, możesz użyć nawet dwie tabletki węgla. Taki zabieg powtarzaj raz na kilka miesięcy, a grudnik będzie okazały, zdrowy, nie będzie gubił pąków ani kwiatów. Taka pielęgnacja zamieni grudnik w parasol pełen kwiatów. Nikt nie będzie mógł oderwać od niego wzroku.
Twój grudnik będzie uginać się pod kwiatami. Wystarczy użyć tych sekretnych nawozów, żeby roślina kwitła jak szalona. Grudnik jest również nazywany kaktusem bożonarodzeniowym. Wszystko dlatego, że kwitnie w trakcie zimy. Warto podczas podlewania odżywiać go naturalnymi nawozami. Wystarczy dodać jedną łyżkę do wody i podlać tym grudnika. Okazuje się, że łyżka fusów z kawy jest składnikiem, który obudzi go do kwitnienia. Aby przygotować nawóz, wsyp jedną łyżkę fusów do pół litra wody. Kawa ma lekko kwaśny odczyn pH, dlatego jest idealnym nawozem dla roślin kwasolubnych, takich jak grudnik. Dodatkowo fusy zawierają azot i inne odżywcze minerały. Mieszamy całość dokładnie i podlewamy nawozem roślinę. Zabieg powtarzamy raz na 2 tygodnie. Możesz również wykorzystać resztkę niedopitej kawy. Należy rozcieńczyć ją w proporcji 1 do 5. Takim prostym nawozem można podlać. Kolejny składnik do nawozu również znajdziesz w kuchni. Weź skórkę od banana. Dzięki niej grudnik obsypie się kwiatami. Nie wyrzucaj skórki po zjedzeniu banana. Jest ona niezwykle cenna podczas hodowania roślin. Potnij skórkę banana w kostkę i wsyp do miski. Następnie zalej wodą. Zawiera ona spore ilości potasu, fosforu, wapnia, kwasu krzemowego i siarki. Jest niezwykle odżywcza dla roślin. Dzięki takiej dawce minerałów kwitnienie będzie obfite, a kwiaty mocne. Pozostaw mieszankę na całą dobę. Po tym czasie odcedź ją przez sitko i podlej nią grudnika. Roślina będzie uginać się pod kwiatami. Rozkwitnie pełnią kolory, a jej kwiaty długo będą utrzymywać się na łodygach.